Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Dzisiaj to jest boks Michał Leśniak na 4 tygodnie przed swoją walką na Tymex Boxing Night 16. Powiedz, jak się czujesz, z kim walczysz, jak będą wyglądały te twoje najbliższe tygodnie?
No co, czuję się bardzo dobrze. Teraz od poniedziałku wracam tutaj, jesteśmy w Pionkach, nagrywamy właśnie zwiastuny do gali i reklamujemy tutaj nową salę Gromdy, więc od poniedziałku wracam z powrotem do Dzierżoniowa, no i zaczynam sparingi z Tomkiem Lewandowskim, który jest jednym z trenerów Pomorzanina Toruń. Walczę z Rodrigo Lambre. Jest to zawodnik mieszkający w Hiszpanii, dokładnie chyba z Dominikany jest, ale nie pamiętam teraz. Bardzo dobrze wyszkolony technicznie, ale lubi się też bić, co mi bardzo pasuje. Ostatnią swoją walkę wygrał na wyjeździe, więc to też duże znaczenie. Więc szykuje się dobra, mocna, krwista walka.
Powiedz, czy jesteś już spokojny w tym życiu prywatnym, bo wiemy, że sporo się działo tam wokół ciebie. Opisywały media to, że byłeś dźgnięty nożem. Wszystko już jest ok?
Tak, wszystko jest ok. Porządek w domu, nowa kobieta, wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Dla tych, którzy nie słyszeli, coś możesz opowiedzieć? Jak to wyglądało i czy twoje zdrowie jest nadal takie samo jak wcześniej?
Znaczy, co tu mówić, to nie ma za bardzo czego mówić, ale jeżeli chodzi o zdrowie, to jest wszystko ok. Parę szwów, parę blizn i zakończyło się pozytywnie, skoro tu stoję.
Czyli to nie wpłynie jakoś tam na twoją karierę, bo chyba miałeś uszkodzoną rękę.
Tak, rękę i nogę, ale ogólnie wszystko jest ok.
Inaczej się teraz boksuje, jak się ma właśnie w psychice poukładane wszystko?
Znaczy, no na pewno, nawet same treningi, jak jest poukładane w domu, to wiadomo, wracam do domu na przykład na weekendy do Kamili, więc jest naprawdę super, jest fajnie, wszystkie treningi są pozytywne, nie ma po prostu zaśmieconej głowy różnymi dziwnymi dziwactwami, jest po prostu taki spokój, jaki powinien być w sporcie przede wszystkim, więc spokój domowy, spokój na sali, wszystko jest tak, jak powinno być.
Nie boksujesz w tych głównych walkach wieczoru, ale robisz swoje, pniesz się gdzieś tam w rankingach, ten twój rekord wygląda coraz lepiej i dostajesz coraz lepsze propozycje. Niedawno chyba znowu pojawiła się propozycja jakiejś dużej walki.
Tak, była to duża gala i duża walka z Conorem Bennem.
O pas bodajże WBA, no ale niestety, no ja nie będę przyjmował walk, które są na 5 dni przed galą, więc nierealne nawet zrobić wagę w tak krótkim okresie. Rywal super, fajna walka, chciałbym taką walkę, ale mieć normalny czas na przygotowanie, a nie po prostu być, że tak powiem w cudzysłowie, jakąś zapchaj dziurą gali, tak? Jeżeli byłbym przygotowany, no to z marszu wziąłbym taką walkę, bym pojechał i bym po prostu <laughs> zrobił pewnie niespodziankę, tak mi się wydaje, no. Na to bym liczył, ale no nie ukrywajmy, no bokser, który kończy swoją walkę, przeważnie zawsze łapie nadwagę, tak, po ważeniu, zawsze jest ten efekt jojo, więc ja akurat się z tym zmagałem, miałem nadwagę i było nierealne po prostu zbić tą wagę w 4 dni, bo w piąty dzień byłaby walka, więc nawet gdybym tą wagę zrobił, no to byłbym niezdolny chyba do walki.
W Dzierżoniowie ta walka, myślisz, przybliży cię do jakiejś właśnie kolejnej szansy?
No myślę, że tak, no każda walka przybliża o pewne szanse, o pewne tytuły i cele sportowe. Każda walka jest celem sportowym, więc no co, trzeba ją wygrać i zobaczymy, co po prostu przyniesie czas.
Mówiłeś mi, że po tym rywalu spodziewasz się tego, że to będzie raczej wojna, bo ostatnio byłeś mocno niezadowolony z postawy swojego rywala.
Tak, no ostatnio powiem szczerze, z tego powodu byłem niezadowolony, bo po prostu to, co działo się przed walką, zachowania trenerów i rywali były po prostu komiczne. Na te całe zachowania i zdenerwował się mój trener, i zdenerwował się mój promotor Mariusz Grabowski, i zdenerwował się Mateusz Borek. Ja pierw miałem początkowo 100 gram nadwagi. Zrzuciłem bokserki i zostało mi 20 gram. No to praktycznie to jest nic. Awantura. No to gorące prysznice musiałem brać, całe plecy sobie poważyłem. Zrobiłem wagę, miałem nawet 200 gram niedowagi, dalej im coś nie pasowało, a mieliśmy umowny limit, że możemy ważyć po kilo więcej. Mój rywal chciał, żebym ja ważył te kilo mniej, a on ważył kilo więcej. Straszne cyrki. Jeżeli było bandażowanie rąk, robili jakieś dziwne po prostu w szatni problemy, że Wilku coś źle robi, że no po prostu cały czas sprawiali dziwne zachowania. Pamiętam, z moją przyjaciółką zeszliśmy z Laurą Grzyb na śniadanie, no to jakieś podśmiechówki sobie z nas robili, po prostu takie bardzo, bardzo słabe zachowania, mało sportowe, a w ringu po prostu nawet nie pokazał jaj, bo dostał po kichach, poczułem, że weszła wątroba, no i zaczął udawać, że go ręka boli. I akurat nagrał mi ktoś relację, którą później udostępniłem na Instagramie i to było ewidentnie widać, dostał na wątrobę i pokazuje, że go ręka boli. No trochę słabe zachowanie, bo nawet nie pokazał tej woli walki.
Chciałem Cię zapytać jeszcze o Twoją grupę, a właściwie jednego pięściarza z tej grupy, Maćka Sulęckiego. To nie jest Twoja grupa promotorska, ale grupa, w której trenujesz. Jak sobie z nim radzisz na sparingach, bo podobno sparujecie?
Tak, sparujemy. No dobrze sobie radzę, no jak mam sobie radzić. No, jesteśmy kolegami, wiadomo, sparingi nie są na 100%. Maciek jest cięższą ode mnie wagą, ale powiem, bardzo, bardzo mocno bije lewy sierp. Bardzo, bardzo, bardzo czuć, mimo że na pierwszy rzut oka jest szczupłym, po prostu wysokim chłopakiem, ale naprawdę ma czym przyłożyć.
Dobra, to na koniec zaproś wszystkich na tą najbliższą galę i powiedz, dlaczego mamy włączyć TVP Sport.
Zapraszam wszystkich na Tymex Box 16. Siedźcie przed telewizorami, czekajcie na moją walkę, a uwierzcie, będzie krwisto.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.